Drodzy towarzysze, drodzy obywatele. Szumiał dokoła las nad Oką i bardziej snem niż jawą wydawało się polskiemu żołnierzowi daleka i umęczona ziemia polska. A przecież przed 25 laty Armia Radziecka i u jej boku odrodzone Wojsko Polskie przepędziła wroga z naszej ziemi umiłowanej, przywróciły jej wolność i niepodległość. Salut daj na wschód, na zachód marsz, mówiły słowa innej wojskowej pieśni i mówiły proroczą prawdę. Zima 1945 roku stała się świadkiem wielkiego zwycięskiego marszu na zachód, w którym sztandary radzieckie i polskie rozkwitały na murach wyzwalanych miast. 25 lat temu w mury Katowic wchodziły straże przednie zwycięskiej Armii Radzieckiej i ze zakamarków, z piwnic i strychów wychodziła ukrywająca się przed ostatnią falą hitlerowskiego terroru polska ludność witająca zwiastunów wolności. W zdeptanym śniegu poniewierały się groźnie niegdyś symbole hitlerowskiego państwa. W zakamarkach patrole na prędce tworzonej milicji obywatelskiej wyłapywały gestapowców, zdrajców, tych, którzy zapisawszy się szczególnym okrucieństwem czy podłością, nie zdążyli już ujść wraz ze swymi panami. Tworzyły się wolne, prawowite władze polskie. Wszystko to działo się w ścisłym współdziałaniu miejscowej, patriotycznej polskiej ludności, ludzi pracy Śląska i Zagłębia z wyzwolicielskimi oddziałami Armii Radzieckiej, wreszcie i z nami, polskimi żołnierzami, przybyłymi tu u boku radzieckiej armii, aż spod dalekiej Oki, aby nieść wolność swej umiłowanej ziemi.